Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl.
Rzucamy dwa razy kostką do gry. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że w drugim rzucie wypadnie parzysta liczba oczek. Zobaczmy, rzucamy dwa razy kostką do gry, czyli za pierwszym razem może wypaść nam jedynka, za drugim też jedynka. Za pierwszym jedynka, za drugim dwójka, za pierwszym jedynka, za drugim trójka, jedynka, czwórka, jedynka, piątka, jedynka, szóstka. Może wypaść nam za pierwszym dwójka, za drugim jedynka, dwójka, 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 trójka, dwójka, czwórka, dwójka, piątka, dwójka, szóstka. Może wypaść 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6. Czyli już widzimy, jaka jest tendencja, to już w międzyczasie szybko rozpiszę do końca tę tabelę. Zobaczmy, mamy zatem całą tabelę gotową, mamy 6 kolumn. W każdej kolumnie mamy, w każdym wierszu mamy dodatkowo 6 elementów, czyli to jest tabela 6 na 6, czyli wszystkich możliwych zdarzeń jest 6 razy 6, czyli 36 wszystkich możliwych zdarzeń. No i teraz z tych zdarzeń wybierzmy takie zdarzenia, które będą zdarzeniami sprzyjającymi. Określmy je jako zdarzenia A. Natomiast te wszystkie zdarzenia, które mogą się zdarzyć, to są zdarzenia omega. Teraz zdarzenia sprzyjające są takie, że w drugim rzucie wypadnie parzysta liczba oczek. Uznajmy tak, tu jest pierwszy rzut, tu jest drugi rzut, tu jest pierwszy rzut, tu jest drugi rzut, tu jest pierwszy rzut, tu jest drugi rzut. No i teraz wybierzmy zdarzenia sprzyjające, zaznaczymy je na zielono. Zobaczmy, wszędzie tak, w drugim rzucie, czyli na pewno tutaj, tutaj, tam gdzie są wszędzie dwójki w drugim rzucie, tutaj, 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 później tak, tutaj, cały ten wiersz i później jeszcze tutaj, czyli cały ten wiersz, 2, 6, 3, 6, 4, 6, 5, 6 i 6, 6. Zobaczmy, że zdarzeń sprzyjających mamy 6, 12, 18, czyli moc zdarzenia A to jest 18, natomiast wszystkich zdarzeń jest 36. Czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest 18 36, czyli 1 druga i to jest odpowiedź naszego zadania.